Punkt B, badania, czyli breathing, oddychanie. Tutaj musimy sobie w tym punkcie odpowiedzieć na pytanie, czy pacjent jest wydolny oddechowo, czy nie jest niewydolny, czy nie jest wydolny oddechowo. Tutaj też decydujemy o tym, czy wystarczy wspomaganie tlenem, czy pacjent wymaga zabezpieczenia dróg oddechowych, czy wymaga wentylacji mechanicznej, czy wymaga jakichś procedur, które mają znaczenie w terapii stanu nagłego zatrzymania, nagłego zagrożenia życia u tego pacjenta. I tutaj omówię sześć takich stanów zagrożenia życia, jeżeli chodzi o układ oddechowy, to będzie wiotka klatka piersiowa, otwarta odma opłucnowa, odma prężna, masywny krwiak, masywny krwiak jamy, jamy opłucnowej, głębokie opasujące oparzenia klatki piersiowej i porażenie mięśni oddechowej w wyniku urazu rdzenia kręgowego. Zaczynamy od wiotkiej klatki piersiowej. Jaka tu jest patofizjologia? Jaka w ogóle jest definicja tego problemu? To jest sytuacja taka, kiedy dochodzi do licznych złamań w, w kilku miejscach, minimum w dwóch miejscach, wielu żeber, które, które znajdują się obok siebie. To powinny być minimum trzy okoliczne żebra złamane w dwóch miejscach. To jest takie minimum do tego, żeby w ogóle powstała wiotka klatka piersiowa. I teraz no, mamy taki wydzielony wtedy fragment klatki piersiowej tymi złamaniami, żebrami. I ten fragment, to okno kost, kostne, to wyłamane okno kostne ma paradoksalną, ma taką paradoksalną ruchomość. W sytuacji wdechu to okno, wyłamane okno kostne jakby zapada się do wewnątrz, nie porusza się razem z resztą klatki piersiowej. Natomiast podczas wydechu to wyłamane okno kostne porusza się jakby na zewnątrz, co powoduje oczywiście ból przy oddychaniu, spłycenie tego oddechu i może powodować niewydolność oddechową. Dodatkowo, no przy tak masywnym złamaniu rusztowania klatki piersiowej, no na pewno dochodzi też do urazu tkanki płucnej. Oddychanie jest ograniczone z powodu bólu i pacjent ma tendencję do tego, żeby płycej oddychać, trochę szybciej, ale płycej. No ale ten problem narasta, niewydolność oddechowa narasta i może dojść tutaj do, do stanu zagrożenia życia, takiego jak niewydolność oddechowa powodująca spadek saturacji, hipoksji, hipoksemii. Jakie są objawy wiotkiej klatki piersiowej? No, pacjent na pewno ma ból podczas oddechu, ma uczucie duszności, mogą się po, po, pojawić zaburzenia świadomości wynikające z hipoksji. To, co w badaniu jesteśmy w stanie zdiagnozować, to będą trzeszczenia odłamów kostnych podczas badania palpacyjnego.
Będą nieprawidłowe szmery oddechowe po stronie urazu, świadczące o, o jakimś współistniejącym stłuczeniu płuca. No, zorientować się w sytuacji, czy pacjent ma wiotką klatkę piersiową, czy nie, no, można łatwo, ale jeżeli tego pacjenta po prostu zbadamy, czyli jeżeli położymy nasze ręce na klatce piersiowej i pouciskamy pacjenta z każdej strony, patrząc, gdzie go boli, czy tam coś nam trzeszczy pod palcami, no to trzeba zrobić, żeby się zorientować, czy pacjent ma wiotką klatkę piersiową. Jakie powinno być postępowanie, jeżeli zdiagnozujemy wiotką klatkę piersiową? No tutaj w większości sytuacji pacjent będzie wymagał zapewnienia drożności dróg oddechowych i wentylacji mechanicznej. I poprzez tą wentylację dodatnimi ciśnieniami, ciśnieniami zapewniamy stabilizację wiotkiej klatki piersiowej jakby od wewnątrz, czyli wentylujemy od wewnątrz dodatnimi ciśnieniami i ta klatka już jest, ruchy klatki piersiowej są zależne jakby od naszego działania, a nie od działania mięśni oddechowych, mięśni międzyżebrowych. Natomiast przed tym etapem na pewno pacjentowi należy podać tlen i można doraźnie ustabilizować to okno kostne takim opatrunkiem zewnętrznym, czyli uciskając ten fragment kostny opatrunkiem zewnętrznym, żeby podczas wydechu ten fragment nie wychodził na zewnątrz. Natomiast no, to jest tymczasowe działanie i w większości sytuacji pacjent będzie wymagał wentylacji, wentylacji mechanicznej. Kolejny stan zagrożenia życia to odma otwarta, czyli, czyli dziura w klatce piersiowej, tak kolokwialnie mówiąc. Objawy odmy otwartej to będzie uczucie duszności, przechodzące w niewydolność oddechową, zaburzenia świadomości wynikające z hipoksji. Pacjent będzie miał widoczną ranę klatki piersiowej, ranę kłutą lub yy, postrzałową na przykład. Klatka piersiowa będzie miała asymetryczną ruchomość, czyli ta ruchomość będzie ograniczona po stronie odmy otwartej. Po stronie odmy będzie brak lub ściszenie szmerów oddechowych i będzie wypuk bębenkowy. Natomiast no, w odmie otwartej mamy yy, na szczęście sytuację taką, kiedy to powietrze yy, dostaje się do jamy opłucnowej podczas, podczas wdechu, ale również wydostaje się, gdy płuco, gdy płuco się, powiedzmy, rozpręża, czyli nie ma sytuacji takiej, żeby, żeby dochodziło do, bo rzadko zdarza się taka sytuacja, żeby odma otwarta przerodziła się w odmę, w odmę prężną. Postępowanie, jeżeli pacjent tego wymaga, zapewnienie drożności dróg oddechowych, podanie tlenu, natomiast ranę należy doraźnie zamknąć za pomocą opatrunku z mechanizmem zastawkowym. Taki, tu na przeźroczu mamy opatrunek Ashermana. Czyli ten opatrunek uniemożliwia dostanie się do powietrza do jamy opłucnowej podczas, podczas wdechu, natomiast dzięki temu wentylowi ułatwia wydostanie się powietrza z klatki piersiowej. Może nie ułatwia, ale ten wentyl powoduje, że jeżeli powietrze wydostanie się z klatki piersiowej, to już do, tego, do tej klatki piersiowej się nie dostanie. Czyli to jest tak tymczasowa terapia odmy otwartej. Ostatecznie e, należy założyć drenaż klatki piersiowej. Do, jamy opłucnowej, która ma odmę, posługując się nowym otworem, który to już robimy w warunkach takich z, z zachowaniem zasad czystego pola. Natomiast ranę, rana powinna być zaopatrzona chirurgicznie. Można również zaimprowizować taki opatrunek wentylowy takim opatrunkiem trójstronnym, czyli przyklejamy na przykład rękawiczkę czy kawałek folii plastrami z trzech stron i jeden brzeg zostawiamy wolny. I teraz to będzie ten nasz taki wentyl, czyli podczas wdechu ten worek plastikowy czy rękawiczka będzie się zapadała do rany, czyli uniemożliwiała dostanie się powietrza, a w tym samym czasie płuco będzie się rozprężało i, i wszelkie, wszelki, wszelkie powietrze, które wydostanie się z jamy opłucnowej, już do tej jamy opłucnowej nie wróci. Kolejny problem, trzeci tutaj już z omawianych, to jest odma prężna. Jakie są przyczyny odmy prężnej? Tu warto zwrócić uwagę, co mówią statystyki. Odma prężna najczęściej występuje u pacjentów, którzy są wentylowani mechanicznie. Rzadko występuje u pacjentów, którzy samodzielnie oddychają. Jaki jest nasz najczęstszy mechanizm? Pacjent jest po urazie klatki piersiowej, dochodzi do uszkodzenia płuca, do jakiejś niewydolności oddechowej. Pacjent wymaga zabezpieczenia dróg oddechowych z jakiegoś tam powodu, no może być to nawet uraz czaszkowo-mózgowy i zespół ratownictwa czy, czy lekarz w szpitalu wentyluje pacjenta i robi wszystko dobrze, natomiast podczas tej wentylacji wpycha powietrze przez, przez uszkodzone płuco do jamy opłucnowej i po, tworzy się taki mechanizm zastawkowy, czyli to, co wchodzi, nie jest w stanie wyjść z jamy opłucnowej i stopniowo dochodzi do zapadnięcia się tego płuca po stronie odmy i do przesunięcia śródpiersia i ewidentnych cech odmy prężnej. Więc warto zawsze pamiętać o tym, że pacjent po urazie klatki piersiowej czy po urazie, który jest wentylowany mechanicznie, jeżeli załamuje się krążeniowo, należy zawsze sprawdzić, czy przyczyną tego stanu nie jest odma prężna. Natomiast rzadką przyczyną odmy prężnej jest dostawanie się powietrza do jamy opłucnowej przez ranę klatki piersiowej, która działa na zasadzie takiej zastawki jednokierunkowej, czyli wpuszcza powietrze, a nie wypuszcza. To jest duża rzadkość, żeby takiego pacjenta... Yy, rzadko się po prostu to zdarza. Czyli bardziej, częściej ci, którzy są wentylowani. Patofizjologia odmy prężnej. No mam sytuację taką, kiedy powietrze lub mieszanina gazów podczas wentylacji dostaje się do jamy opłucnowej i nie ma możliwości wydostania się z niej. No i dość szybko tutaj narasta ciśnienie wewnątrz tej jamy opłucnowej I to narastające ciśnienie powoduje zapadnięcie się płuca, tak jak tutaj na tym zdjęciu, i przesunięcie się śródpiersia na przeciwną do odmy stronę, a przesuwające się śródpiersie powoduje ucisk pni naczyniowych i redukcję powrotu, powrotu żylnego do serca. Czyli jeżeli dojdzie do ucisku żyły głównej dolnej, lewego przedsionka, to tutaj no, znacząco ogranicza się powrót żylny, a co za tym idzie, jeżeli nie ma powrotu żylnego, no to też nie ma rzutu serca i stąd jest wstrząs i właśnie dlatego z powodu tej obstrukcji pni naczyniowych nazywa on się wstrząsem obstrukcyjnym. Czyli dochodzi do spadku ciśnienia tętniczego, wstrząsu obstrukcyjnego, no i również dochodzi do niewydolności oddechowej, czyli mam niewydolność oddechową, niewydolność krążeniową i zatrzymanie krążenia najczęściej w mechanizmie P A, czyli czynności elektrycznej bez tętna w ciągu kilku minut. Czyli jeżeli pacjent załamuje się krążeniowo, jest wentylowany, to naprawdę bardzo szybko należy sprawdzić, czy on nie ma odmy prężnej. A jeżeli mamy jakiekolwiek podejrzenia, to należy wykonać torako, torakostomię. Objawy. Odma prężna jest przyczyną trzynastu procent zatrzymań krążenia u pacjentów urazowych. Diagnoza powinna się opierać na takiej ocenie klinicznej. Objawy, które, to już sobie wstępnie o tym powiedzieliśmy, ale objawy sugerujące odmę prężną to takie jak e, poprzedzające urazowe nagłe zatrzymanie krążenia, takie objawy jak jednostronny brak szmeru oddechowego, rozedma podskórna, która świadczy o jakimś uszkodzeniu płuca i przedostawaniu się powietrza do tkan-, tkanek miękkich, tkanek podskórnych, przesunięcie śródpiersia, które objawia się wypełnionymi żyłami szyjnymi. Stąd bardzo istotne, żeby wiedzieć, że jak sprawdzamy szyję, to sprawdzamy, czy żyły szyjne nie są wypełnione. Przesunięcie tchawicy, no o tym się mówi, ale to jest objaw radiologiczny, nie założymy tego przesunięcia, jakby badając pacjenta. Niewydolność oddechowa, hipoksja, wstrząs, zaburzenia świadomości. No, wstrząs musi być i niewydolność oddechowa lub zaburzenia świadomości, żeby zdiagnozować odmę prężną, czyli te wstrząs, niewydolność oddechowa, te dwa stany muszą być, żebyśmy myśleli i mówili o odmie prężnej. Jeżeli pacjent nie ma wstrząsu, to nie ma odmy prężnej. Bardzo przydatnym narzędziem do tego, żeby zdiagnozować odmę, jest również U S G. Tutaj jest film ze śmigłowca lotniczego pogotowia ratunkowego. Trzymam tutaj w ręku U S G, które jest na wypo-, na wyposażeniu śmigłowca, prowadnicę i oceniam jamę opłucnową, ślizganie się opłucnych u pacjenta. Kontroluję, czy nie pojawiła się odma prężna, czy, czy nie mamy tutaj jakby z tym problemu.
Okej, trochę głośno. Dlatego warto mieć U S G, bo jak jest tak głośno, to na pewno pacjenta nie osłuchamy, ani opu-, nie opukamy. Więc tylko U S G będzie nam w stanie w jakiś sposób zweryfikować, czy pacjent ma odmę, czy tej odmy nie ma. Tak wygląda w U S G odma prężna w M-mode, taki obraz stratosfery. Postępowanie w odmie prężnej. Zapewnienie drożności dróg oddechowych, podanie tlenu i takim doraźnym odbarczeniem odmy prężnej jest torakopunkcja, czy torakocenteza, czyli igłowe nakłucie jamy opłucnowej. Kaniulę wkłuwamy w drugą przestrzeń międzyżebrową, nad trzecim żebrem, w linii środkowo-obojczykowym. Ale należy pamiętać o tym, że to jest działanie tymczasowe, nieostateczne. Ostatecznym działaniem, złotym standardem jest torakostomia i założenie drenu, czyli zrobienie dziury w klatce piersiowej. To jest złoty standard, jeżeli chodzi o postępowanie z pacjentem w odmie prężnej. Po to, żeby być pewnym, w jakiej jamie się znajdujemy, po to, żeby być pewnym, że kaniula się nie zagięła, nie zatkała jakimiś tkankami miękkimi. Jeżeli chodzi o urazowe nagłe zatrzymanie krążenia, przy podejrzeniu odmy prężnej wykonujemy torakostomię w czwartej, piątej przestrzeni międzyżebrowej w linii pachowej środkowej. Wytyczne dwa tysiące piętnaście mówią też o wykonaniu, o rozważeniu wykonania obustronnej torakostomii, czyli dwóch otworów w klatce piersiowej. To jest dedykowane do sytuacji takiej, kiedy słyszymy ściszenie obustronnie, jest uraz zmiażdżeniowy klatki piersiowej, nie jesteśmy w stanie zorientować się, czy ta odma jest, czy jej nie ma, bo na przykład jest rozedma podskórna, która utrudnia nam w jakiś sposób i wykonanie U S G, i osłuchanie klatki piersiowej. Więc jeżeli pacjent ma nagle zatrzymanie krążenia w wyniku urazu klatki piersiowej, to można na spokojnie, z czystym sumieniem według wytycznych Europejskiej Rady Resuscytacji dwa tysiące piętnaście wykonać dwa otwory w klatce piersiowej po obu stronach po jednym. W sytuacji, gdy pacjent ma odmę prężną, ratujemy mu życie. Jeżeli nie ma odmy prężnej, przysparzamy mu dwóch blizn, które nie stanowią zagrożenia dla jego życia. Do czasu dojazdu do szpitala, jeżeli pacjenta wentylujemy dodatnimi ciśnieniami, czyli tak jak zazwyczaj to robimy, jeżeli pacjenta wentylujemy mechanicznie, to nie musimy zakładać drenu, na który byśmy musieli poświęcić cenne minuty. Można założyć na te dwa otwory, czy tam jeden otwór opatrunek Ashermana i w ten sposób transportować pacjenta wentylowanego do szpitala. Tu jest przykład mężczyzny starszego, na którego upadło drzewo, które ścinał. Był masywny uraz zmiażdżeniowy klatki piersiowej, miednicy. Niestety, jak przyjechaliśmy, była już asystolia, zatrzymanie krążenia. W trakcie resuscytacji założyliśmy dwa dreny, założyliśmy pas do stabilizacji miednicy. No niestety finał był, był zły. Natomiast no, to przezrocze pokazuje, że takie rzeczy się robi przedszpitalnie, że to nie jest jakaś abstrakcja.
Czyli omówiliśmy sobie na razie trzy stany zagrożenia życia, jeżeli chodzi o klatkę piersiową. Wiotka klatka piersiowa, odma otwarta i, i odma, odma.